E, Za wami dwa mecze z drużyną Kozic Poznań, więc e, może poproszę cię o e, jakieś takie podsumowanie waszej gry w tym dzisiejszym niedzielnym spotkaniu.
No, na pewno był to ciężki mecz, e, też częstotliwość tych meczy, e, jeden po drugim właściwie, więc no, byłyśmy dość e, zmęczone, zwłaszcza pod koniec. E, Ale bardzo, bardzo dobrze oceniam te, ten mecz, tak też rozmawiał, roz, mówił nam trener, że e, po prostu mm, dobrze był technicznie, zabrakło trochę, e, zabrakło trochę skuteczności przed bramką, ale mm, ogólnie dobrze, dobrze oceniam ten mecz.
A czy według ciebie to był trudniejszy mecz niż ten wczorajszy, czy jednak wczorajszy był troszkę trudniejszy?
Y, Uważam, że trudniejszy, no oby, obydwie i my, i Kozice byłyśmy zmęczone, więc już to no, zmęczenie dawało się we znaki, zwłaszcza pod koniec trzeciej tercji, więc uważam, że trudniejszy pod względem fizycznym.
Ty tak w sumie zacząłeś mówić, że pod koniec meczu już czułyście to zmęczenie.
Mhm.
W sumie i wczoraj, i dzisiaj Kozice w tej trzeciej tercji grały troszkę lepiej i to w trzeciej tercji gdzieś, nie wiem, przechyliły sobie na swoją stronę to zwycięstwo.
Mhm. Mhm.
Więc myślisz, że wam brakowało właśnie siły i przez to Kozice grały lepiej, czy troszkę doświadczenia? Jak to wyglądało?
Myślę, że właśnie no, te ostatnie tercje pokazały, że siły, że brakowało nam siły, ale też e, przez e, cały mecz nam brakowało skuteczności pod bramką, bo tam miałyśmy e, do, dość sporo akcji, no tylko brakło tego ostatniego dołożenia kija.
A co było według ciebie mocnymi stronami Kozic? Co jakby stwarzało wam problemy w tym dwumeczu?
Bardzo dobre podania. Podania przez, przez tercję neutralną, co pozwalało im szybko bardzo wejść do naszej tercji i potem no, miałyśmy niekiedy problemy je no, wyjechać z tej tercji, więc po prostu no, te, te podania, ale też szybkość. O, jak rozpędzały się, to czasem ciężko było przynajmniej mi je dogonić.
Myślisz, że macie jakiś założony cel na ten sezon? Albo może czy ty masz jakiś indywidualny cel na ten sezon?
Znaczy ogólne cele naszej drużyny to po prostu, to po prostu grać dalej, dalej po prostu mm, zdobywać te doświadczenia. Raczej nie staramy się grać na wynik, tylko no właśnie tak jak mówię, żeby, żeby, żeby po prostu te doświadczenia, doświadczenie nabyć. Ja osobiście cele na ten, na ten sezon to, żeby właśnie wejść, wejść tak całkiem, w te, całkiem płynnie w ten sezon i, No, no też nabywać doświadczenia, mogę powiedzieć po prostu.
Ale chyba od początku sezonu widać postęp w waszej grze, bo dzisiaj chyba zagrałyście najlepsze mecze w tym sezonie, więc to jest na pewno optymistyczne na dalszą część sezonu.
Tak, te, też uważam, że te mecze były naszymi jednymi z lepszych, ale to tylko pokazuje, że my potrzebujemy po prostu e, jako drużyna e, zgrać się razem i potem już to idzie, można powiedzieć, z górki, e, jak już jesteśmy tak e, zgrane całkiem.
A czy myślisz, że w tym sezonie doszło do dużych zmian, jak drużynę przejął nowy trener?
E, Myślę, że tak, em, do dużych po- pozytywnych zmian. Em, Zmieniamy troszkę, e, troszkę taktykę, jak to, wygl- jak to po prostu wyglądało e, przedtem. E, Więc e, uważam, że te zmiany są duże, ale że wyjdzie nam to, że no właściwie już wychodzi nam to na, na lepsze.